Firma PPHU Piotr to wieloletnia tradycja budowlana, ogrom wykonanych realizacji i potężne doświadczenie w budownictwie. Przedsiębiorstwo posiada odpowiednio wykwalifikowaną kadrę pracowniczą oraz najwyższej jakości sprzęt, aby świadczone przez PPHU Piotr usługi były zawsze na najwyższym poziomie i spełniały wszystkie najnowsze standardy architektoniczne. Pasja budowlana, która wypełnia firmę PPHU Piotr, jest przekazywana z pokolenia na pokolenie. Przysłowiowy fach w ręku oraz wielopokoleniowa tradycja pozwala firmie realizować każdą, nawet najtrudniejszą realizację. PPHU Piotr buduje na zbiornikach wodnych, na ziemi, na każdej wysokości. Nie ma wyzwania, któremu kołobrzeska załoga nie dałaby rady. Aktualnie PPHU Piotr obsługuje większość dużych inwestycji w kołobrzegu i okolicach. Firma buduje luksusowe apartamenty, hotele, osiedla mieszkalne, ośrodki rekreacji i odnowy biologicznej czy salony samochodowe. Zasięg firmy obejmuje jednak cały kraj. PPHU Piotr buduje drogi, zajmuje się brukarstwem oraz budową domów. Zapraszamy do zapoznania się z realizacjami oraz ofertą firmy na www.pphpiodr.pl